To co, rozganiamy chmury? Gotowy jesteś rozgonić chmury?
Tak.
Rączki do góry. I rozganiamy chmury. Rozganiamy, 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 rozganiamy. Udało się rozgonić?
Tak.
No to co, przybijamy piąteczki ze słoneczkiem? A teraz ze słoneczkiem, do góry. Raz ze mną, raz ze słoneczkiem. Uwaga. Ze mną i ze słoneczkiem. Ze mną i ze słoneczkiem.
Nie, tylko...
No, tylko ze mną i ze słoneczkiem. Ze mną i ze słoneczkiem. Jeszcze raz. Ze mną i ze słoneczkiem. Ostatni raz ze mną i ze słoneczkiem. No dobra. Można iść na spacer? Idziemy na spacer. Mocno podnosimy kolana. Ręce maszerujemy, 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 maszerujemy.
Już.
Już? A kogo pierwszego spotkamy? Pamiętasz?
Nie.
Motylka.
No ty.
No, usiądź, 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 usiądź.
Ja chcę grać.
U mnie usiądziesz?
Nie. Teraz muszę...
No dobra.
Nie, najpierw. Spotkamy najpierw granie.
Perełkę pierwszą spotykamy? No dobra, to schowaj się tutaj do mamy. I będziemy perełką. Gotowy?
A ja jestem przygniataczem perełki.
Chcę ci powiedzieć, że będziesz teraz... Nie, nie można tak przygniatać perełki.
Przygniatać perełeczki.
Usiądź na macie. I teraz słuchajcie, teraz z perełki, ja nie wiem, jak to się stało, ale wyfrunęły motyle.
A nie.
Usiądziesz na drugiej macie? Super. Hmm?
Ja będę zgniataczem stref.
No. Dobra, nie wykłócimy się, siadamy sobie i lecimy motylkami. Pamiętasz, jak się lata motylkiem?
Motyl. Tak.
Latamy, latamy, latamy.
Mam latam.
Patrz, łączymy kolana i latamy.
Latam w domu lotos.
Latamy, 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 latamy.
To jest lotos. Lotos.
Lotos? Nie, to nie jest lotos. Inaczej jest lotos. Ręce tutaj, na barki.
Spider loto.
Latamy też u góry. Latamy, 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 latamy do przodu. Dobrze. I latamy do tyłu. Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Nie.
Piękny motyl wzleciał wysoko, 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 wysoko.
Nie, najpierw, a później
I pofrunął wysoko, wysoko.
sobie ją.
To chodź, twój motyl pofrunął wysoko. No chodź.
Ćwiczy mamo jogę.
Pofrunął wysoko motyl. Prosto, nie, nie, żebyś nie spadł. Odepchnij się od moich rączek.
Ty.
Odepchnij się. Super. Jedną motylek rączkę wypuszcza tu w bok. No, wypuść w bok. Nie, nie chcesz? A tą rączkę uda się wypuścić w bok? Jeee, udało się! Jedno skrzydełko uwolnić, jeszcze drugie. No mocno, mocno prostuj się do góry, do góry, do góry. Odepchnij się jeszcze trochę rączkami ode mnie.
No. Nie.
Okej. Hopla!
Teraz hopla!
Teraz snapa na siedząco.
I hopla.
Teraz siedząco. No to teraz słuchajcie.
Teraz piłka na siedząco.
Spotykamy słonia. I pierwsze co?
Nie chcę. Może będziemy latać.
Słoń zabiera nas w podróż. No, siadaj, siadaj, siadaj. Okej.
Jak?
Jak?
Chciałeś na siedząco. No to do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Jak się jedzie na słoniu?
Fajnie.
Fajnie? Dobrze się siedzi na słoniu.
Fajnie. Drugie miejsce słoniowe.
Drugie miejsce słoniowe, dobra. Jedziemy, jedziemy. Uwaga. Jedna noga. I uwaga, druga.
Gruby szło. Gruby.
Druga noga.
No.
Bo już dwie nóżki mam dać, tak? Okej. Schodzimy ze słonia.
Ja.
Uwaga. Łap mnie za kolanka. Za kolanka, za kolanka.
Jak?
O, tak.
Jak? Nie da się za kolano.
No teraz mnie złapałeś za kolanka.
Ja przygniotę cię drugiego słonia.
O! Słuchajcie, słoń się zmęczył przejażdżką. Chodźcie. Słoń się zmęczy przejażdżką. Idzie napić się wody. Zapleć tak rączki z tyłu jak ja. Umiesz tak? Super. I idziemy i pijemy wodę. I robimy fontannę z trąby. Pijemy wodę?
Fontanna! A! A! Jeden słonik wpadł do wody.
Okej, dobra. Mamy słonia. Jeszcze jedną zrobimy fontannę. Pijemy wodę?
Tak. Tak się robi ten.
Okej. Pięknie robisz fontannę. Pięknie, pięknie. Kogo jeszcze zrobimy? Kogo spotkamy? Bociany przyleciały podobno.
Nie.
Widziałeś bociany?
Bociany żółwie.
Bociany, żółwie. Najpierw bociany. A ty będziesz...
Ale
Ja będę bocianem, a ty będziesz żabką, a potem zmiana. Pamiętasz, jak robi żabka?
najpierw będzie kręciołek.
Patrz, żabka.
Kręciołek musi.
Żabka. Jak skacze żabka? Hop. Hop. Nie na kolanka, no. Chodź, kolana w górę, stópki razem.
Najpierw kręciołek.
Najpierw kręciołek. No to chodź, najpierw się pokręcisz. Okej. Dobra. Kręciołek, ale się w głowie zakręciło. Chyba musisz się zamienić w jaszczurkę. Co ty na to?
Ja nie w żabur.
W żabulkę jednak? No to bocian poluje i na jaszczurki, i na żabulki. Kolanka na boki. Okej, rączki tutaj, do środka. Super, teraz podpieramy rączki na ziemi. Uwaga, trzy żabie podskoki. Raz, dwa, trzy.
To jest bocianem.
O, żaba. Dobra, teraz ja jestem bocianem, a ty uciekasz przed bocianem. Kle, kle, kle.
Ty tutaj nie możesz mnie.
Okej, kle. To bocian zmienia nogę i idzie gdzieś indziej. Kle, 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 kle. A teraz ja jestem żabą i ty musisz mnie złapać. Jak robisz bociana?
Nie.
Na jednej nóżce.
Złapał mnie bocian, ale szybko. Słabo uciekałam. No dobra, słuchaj. To teraz spotykamy żółwia. Weź, zrób tak.
Żółwik.
Klęknij.
Żółwik.
Podeprzyj rączki. Uwaga, ja ci dam żółwią skorupę. Gotowy?
Żółwie skorupę.
I maszerujesz tak, żeby żółwia skorupa nie upadła. Ja sobie też wezmę skorupkę. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobrze, ekstra ci wychodzi. A! Spadła ci skorupka?
To.
Dasz radę? Daj, ja ci pomogę. Dobra. I teraz chodź do tej kolorowej maty, dobra? Dasz radę, żółwiku? Ty idziesz na kolorową.
To pierwsze na niebiesko.
Ja też pójdę. Na niebieską chcesz iść? Ach! Dobra, daj mi twoją żółwią skorupę.
Ale bez skorupy.
Hopla. Pomarańcz. To teraz żółw spotyka węża.
Leo, się jestem wąs.
Jak zrobić węża?
Bije się.
Wije się jak wąż, tak jest. Wije się.
O nie! Zobacz! Ucieka z...
Wąż ucieka. Muszę... Drugi mały wąż go goni, małego węża. Wąż, mama. O, się przeciągnie, zdrzemnie się troszeczkę. Oj, przyszedł mały wąż, od razu do mnie przyszedł mały wąż. Super. Powiedz mi, niedźwiedź potem, spotykamy niedźwiedzia. Wiesz, jak zrobimy niedźwiedzia? Tak jak psa głową w dole. Chodź.
Tylko się robi tak.
Pokaż. Nie widziałam takiego niedźwiedzia, ale takiego widziałam.
Ja widziałem to tak.
Takiego niedźwiedzia widziałam, co tak sobie chodzi jak niedźwiedź.
Ja takiego.
Wysoko pupa, wysoko pupa. O, twój niedźwiedź to jest malutki niedźwiedź.
Ja widziałem tylko takiego.
O, dobrze, dobrze. I wiesz co niedźwiedź? Podchodzi do drzewa. Chodź.
O,
Niedźwiedź podchodzi do drzewa. Jak myślisz, co na tym drzewie mógł znaleźć?
miodem.
Ale musiał wdrapać się na dużą gałąź z drugiej strony. Zmień nóżkę. Zmień nóżkę, zmień. Okej. Wdrapał się na gałąź z drugiej strony i zjadł miodek. Miam, miam. A wiesz jakie...
A potem goniła go pszczoły pod ul.
No, goniły go pszczoły, ale zanim zgoniły go pszczoły, to chodź, usiądzie sobie i chwilkę odpocznie, dobra? O, pokazać ci, jak niedźwiedź odpoczywa?
Tak, nie od ciebie.
Tak, twój niedźwiedź odpoczywa. Pokaż, ja sprawdzę, czy swoje serduszko bije tak, jakby odpoczywało. Usiądź tutaj.
No, połóż się tu na moim kolanku. Wcale nie odpoczywał chyba. Chodź, pomogę mu odpocząć. Siądziesz przodem do mnie? Chodź. Przyklej moje nóżki do twoich nóżek. Uwaga. Niedźwiedź odpoczywał i widział kwiatek. Zapatrzył się na kwiatek, na którym siedziały pszczoły. Daj, jedna nóżka do mojej nóżki, rączki daj tutaj. Daj mi rączki, musimy się złapać rączkami, bo nam się kwiatek nie uda. Odpoczywał i patrzył na pszczółki siedzące na kwiatku. Proste plecki, proste, proste, proste. Super! Okej. Usiadł. Jak bzyczą pszczółki? A zrobimy oddech pszczółek? Pamiętasz, jak się robiło oddech pszczółek?
Tak.
Patrz, to ja ci pokażę. Usiądź tutaj do mnie, pleckami do mnie.
Nie tak się robi go.
I teraz tak, patrz. Przytykamy kciukami uszka, rączkami oczka. I teraz robimy wdech i robimy
No.
Jeszcze raz.
Ja.
Ostatni raz.
Nie wszedł.
Dobra. Czy spotykamy jeszcze jakieś zwierzę, czy to już koniec?
Tak.
A kogo?
Tak jest.
Jakie zwierzę?
Patrz jak się.
No powiedz mi jakie.
No, <laughs> połóż się.
Mogę się położyć w kamyczku?
Tak.
Dobra.
Kamyczek. Nie szczurkę na kamyczku.
Jaszczurkę na kamyczku. Dobrze, jaszczurko. Odpocznij. Możesz się teraz położyć swoimi pleckami na moich pleckach. Nagrzejesz sobie jeszcze brzuszek na słoneczku. No, o tak. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz, jaszczurko, spróbuj podnieść jedną nogę do góry. Tylko jedną. Udało się?
No.
To teraz drugą nogę. I ekstra, ekstra. To jeszcze raz. Zmiana nóżki. Udało się? Wow! I druga noga.
No. A teraz. A.
Okej.
Już.
Uwaga, jaszczurko. Kamień się podnosi.
O.
Okej. No dobra, słuchaj.
Koniec.
Koniec? No to w takim razie chodź, położymy się jeszcze do relaksu. Ja sprawdzę.
Relaks. A tak się robi relaks.
Relaks się robi.
Mama się...
Mama się kładzie i ty się kładziesz na mnie. O, no dobrze.
O tak się relaks.
Okej, może tak być. To teraz zróbmy tak. Weź głęboki wdech. I wydech. Czujesz, jak mój brzuszek szpanuje?
Się podnosi.
Teraz uwaga. Zrobię ci... Chcesz, żebym zrobiła ci masaż plecków?
Pierdol, pierdol.
Pierdol, pierdol. A masaż plecków?
Tak.
No to mama robi masaż plecków. Najpierw plecki głaszczemy. Teraz po pleckach przejdą paluszki, pouciskamy plecki. Potem przyjdzie taki spokojny deszczyk. I jeszcze więcej deszczyku. Teraz zrobimy taki kółeczka paluszkami. I znów zgłaszczemy plecki. Chcemy jeszcze trochę się poprzytulać. Pooddychamy razem głęboko, dobra? Kiedy mama jest spokojna, to i Kostek jest spokojny. Teraz poruszaj paluszkami. I u nóżek też. Uwaga, ja cię teraz przytulę mocniej i przetoczymy się na boczek. Uwaga, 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 tak żebyś nie spadł, żeby nic ci się nie stało. O, moja perełko. Przyjdziesz jeszcze je perełko do muszelki się schować? Chodź, chodź.
O.
Jeszcze do muszelki. Ja jestem muszelką. Chodź do mnie.
Perełka.
O, taką perełkę mam schować?
Jeszcze jedno.
Jeszcze jedną, to chodź jeszcze jedna perełeczko.
O.
Okej, chowam moją perełeczkę.
No i piłka to też jest dobry pomysł.
No oczywiście. <laughs> Dobra. Okej. A zrobimy iskierkę jeszcze?
Teraz.
Nie? Dobrze. To dziękuję ci bardzo. Namaste. Miłego dnia. Pa!